W sumie to tutaj nawet miało nie być okna, tylko muszę zrobić jakiś przewiew w tym aucie. Właścicielowi się powie, że się pomyliłem stronami. W czasach, kiedy już o czwartej jest 25 stopni, to to chyba najlepsze wyjście. Nie no, jak się człowiekowi spać nie chce, bo jest tak gorąco, to co, lepiej w sumie przyjść do roboty, popracować dopóki tu jest 20 parę, a nie 30 parę, nie? Też tak sądzę. Wczoraj przyjechało dużo zakupków i między innymi okna boczne z Dometica. Teraz wam coś pokażę. Nie wiem, czy znacie ten temat z tymi oknami, że jak założycie to okna, to później widzicie na samochodach, że one są jakby takie sfalowane. Widziałem kiedyś akcję, ktoś w internecie, ktoś to wrzucił film, że miał coś takiego i właśnie później pokazał, że mu się tak pofalowały te okna i że w ogóle... I tam się producent wyparł, że niby są dwa rodzaje tych okien. Jedne są do vanów, a drugie nie. Że niby te do vanów mają jakieś wygięcie i one się wtedy nie falują i tak dalej. Wyszło na to, że wielka ściema, bo sam ostatnio producent co innego powiedział znowu. Problem polega na tym, że tu jest płaska taka szyba niby tutaj, nie? Z tego tworzywa. Jak zobaczycie, o, to się wygina. I teraz, przez to, że ona jest płaska, to przy zmianie temperatur najzwyczajniej to się po prostu zaczyna falować. To, czy to jest jakaś wersja lekko wygięta, to czy to jest na wanie zamontowane. Umówmy się, to, że to jest zamontowane na blasze na wanie, to tak prawdę mówiąc, to ta blacha się poddaje do tego okna, aniżeli to okno do niej. Na każdym jednym widzicie, że jest taka wklęsłość później. No to jest moim zdaniem raczej nieprzemyślana konstrukcja bardziej, aniżeli problem z wygięciem. Ale wracając do tego okna, już mam takie uczulenie na nie. Zwróciłem uwagę zaraz jak przyszło. Zobaczcie tutaj ten kąt, znaczy tą linię. Zobaczcie sobie tutaj, widzicie to? Tak przyszło to okno i się zapytałem Michała, czy on przypadkiem nie zamówił jakiejś nowej jeszcze całkiem wersji, którą się w ogóle montuje w innym miejscu i jest wygięta w jakiś specjalny sposób. Dla tych, co nie zauważyli, to ja wam to zobrazuję, w czym jest problem. To jest ramka, która powinna być prosta. A jak sobie przyłożymy listwę, uwaga, to co mamy? Z tej strony leży. Z tej strony jest chyba <laughs> ponad centymetr. I tutaj leży. Takie proste jest okno. Okno chyba za dwa z czymś, o ile dobrze pamiętam, nie? Ale to by było nic. Nie wiem, czy już zdążyliście zauważyć.
Także widzicie, coś takiego ktoś potrafi spakować i wysłać i nie wiem, chyba liczy na to, że nie wiem, drugi jest ślepy. Powiem wam tylko, że to nie było uszkodzone na pewno w transporcie tutaj, ponieważ to opakowanie w ogóle nie jest uszkodzone, a oryginalnie w ogóle powinno przyjść to okno w innym opakowaniu. Ewidentnie coś przejechało po tym oknie, ktoś go przerzucił do innego opakowania, no i chyba liczył na to, że niewidomy go będzie montował. A tu pyk, nie wyszło. A jak już jesteśmy przy oknach, no to zobaczcie, to jedno, które było proste, wpadło już tutaj. O. I teraz jaki mogę wam dać tip do montowania tego okna? Co jest na pewno istotne, to nie montować tych, co przyjdą w łuk. A z drugich istotnych kwestii, pod spód robicie sobie rameczkę dookoła na wymiar okna. Tutaj musi być rameczka, ponieważ ta ramka druga musi się oprzeć na czymś, jak ją będzie ściskała. Wycinacie sobie dziurkę i teraz to jest ważne przy wycinaniu tej dziurki. Jak sobie zaznaczycie, tutaj będzie się schodziło powiedzmy róg, to nie docinajcie sobie nigdy tutaj na kąt prosty do tego rogu. Najlepiej sobie wziąć wiertełko duże, kawałek wcześniej zrobić sobie dziureczkę i tak musicie zrobić te dziureczki i później zostawić ten taki kawałeczek tego łuku, co tam jest. A dlaczego? W sumie w rzeczywistości nie ma tak za bardzo daleko od tego otworu do tej rameczki, a jak widzicie, tu jest takie półokrągłe. I teraz jeśli wy sobie tutaj dotniecie do rogu, bach, bach, to praktycznie rożek tego końca wychodzi wam bardzo blisko tutaj. A uszczelka jest jeszcze bardziej cofnięta. I chodzi o to, żeby ta uszczelka przypadkiem już nie siadła na tym wyciętym, wiecie? Ale mnie upindoliło coś, kurde. Cholerne dziady latają jakieś. Chodzi o to, żeby po prostu sobie nie wyciąć na tyle, żeby ten rożek wam przypadkiem nie zaczął wystawać lub sama uszczelka już na nim nie leżała. To często ludzie sobie wycinają niestety. To tyle. Ja już mam z drugiej strony okno zaznaczone, już mam dziurki wywiercone, także zaraz wytnę go do reszty i przejdę do tych na dach. A później mam jeszcze zbiorniczek. No, zbiorniczek już też wczoraj po części zamontowałem. To jest ten zbiorniczek na nadkole. On tutaj ma spust wody zawsze i to sobie tutaj tą dziurkę przez samochód zrobiłem już wczoraj. Także on będzie tak odsunięty do przodu. Tutaj będzie gazbank. Także jeszcze zamontuję gniazdo do gazbanka dzisiaj. O, jest co robić. A tak poza tym jeszcze wczoraj pierwszą warstwę na boazerię położyłem. Także dzisiaj to szlifnę i jeszcze raz przemaluję. Także roboty, a roboty. Szkoda tylko, że za jakieś 3 godziny to już będzie tragedia. A o 14 wolę nawet nie myśleć. Wiecie, tak w sumie to tutaj nawet miało nie być okna, tylko muszę zrobić jakiś przewiew w tym aucie. Nie wiem, właścicielowi się powie, że się pomyliłem stronami.
No dobra, widać dach.
Ale cisnąłem wcześniej.
Tak.
Teraz wystarczy. Dzień dobry. W poniedziałek o godzinie 5:05. Szybki update sytuacyjny nadchodzącego tygodnia. Boazeria już jest gotowa na sufit. Jest 3 razy pomalowana. Już jest teraz idealnie gładziutka, fajna, więc już taka zostaje. Zdążyłem jeszcze wrzucić tutaj wlew do wody. No po co by to miało działać, nie? Teraz sobie po prostu osadzę zbiorniczek, tak jak ma być. Tutaj wszystko, znaczy przygotuję mocowanie. Tak jak widzicie, tu już sobie wkleiłem ten kawałek. Do tego będzie zbiornik, tam jest zrobione to wyjście pod spód do spustu. Teraz jak już mam wszystkie okna powycinane, to pouzupełniam sobie w końcu izolację i zrobię po prostu zewnętrzną warstwę. Tą ostatnią, z cienkiej. Czyli jadę od samego dołu. A tutaj mi jeszcze brakuje okna, faktycznie. Nie zauważyłem. Dobra, jadę od samego dołu, przeciągam przez sufit. I ja sam tu tutaj. Tak, żeby już wiecie, szczelnie zamknąć taką ostatnią warstwą. No i z izolacji to by było tyle, nic więcej. Oj. Składałem wczoraj tą antenkę, co przed chwilą odkładałem. To taki repeater GSM był. Wiecie, że wystawiacie sobie antenę na dach, to macie w środku i to poprawia zasięg i tam przesyłowość czy coś. Przynajmniej tak producent napisał. To znaczy leżało to tutaj, bo to było niby zepsute pewnie i dlatego to ktoś zostawił. No tam po prostu antena była wylutowana totalnie, no ale poskładałem to. Ale szczerze wam powiem, nie zauważyłem różnicy. Ani w sensie w zasięgu, ani na przykład w transferze, bo sprawdzałem czy z tym, bez tego, ani megabajta różnicy, więc chyba jakaś ściema była, wiecie. Dorzuciłem wyjście na gaz zewnętrzne. O. Coś takiego, że tu się potem ma swojego wężyka i tu można na szybko sobie podpiąć, odkręcić. Takie do grilla zewnętrznego na przykład, nie? Wam tutaj teraz pokażę właśnie jak robię coś takiego, że to wycinam w tej blaszce, to żeby z tyłu się fajnie trzymało, to robię sobie zawsze z drewna, ze sklejki taką obręcz jakby dookoła, no prostą sprawą, że tą samą otwornicą, którą wycinam tutaj w blasze, a z zewnątrz jeszcze większą, żeby po prostu taką rameczkę mieć i także to zakładam, bo jak potem te wkręciki z zewnątrz wchodzą, to czasem w blaszce samej to on się potrafi łatwo tam zerwać, a jak ma to drewno jeszcze za sobą, to fajnie to dociska i ta blaszka tak nie faluje też za tym wtedy, nie? A propos anten, nie? <laughs> Zobaczcie, taka antenka tu stanęła. Ta też jest od GSM-u. Ma takie dwa wyjścia.
I teraz tak, to oryginalnie było na takim, że tak powiem, dość wysokim stojaku, bo to jest pomyślane na maszt, no nie wiem, co najmniej z kilkanaście centymetrów do góry by to jeszcze poszło. Dlatego uznałem, że lepiej będzie, jeśli to trochę obniżę i wziąłem to minimum, czyli tyle, ile mi to pozwalało. I po prostu to są dwa kątowniczki, jeden taki szeroki, który robi zapowietrznie do przyklejenia tutaj, a drugi skręcony tutaj w ten sposób jest podstawą do tego. W tym po prostu odtworzyłem całą tą podstawę, która była w tym oryginalnym stojaku, czyli te cztery otwory plus ten jeden duży i tak to wygląda, nie? A z drugiej strony co jeszcze mamy? A z drugiej strony tak, tutaj doszła przelotka, która będzie do paneli. To sobie od razu wkleiłem, bo mi zależy, żeby kable na dole już ułożyć. A to jest druga przelotka, którą wychodzą przewody. Też grube takie, odporne tutaj na słońce. I one tutaj wejdą do tej puszeczki teraz. Ładnie to tam poukładam, zamknę. Tak, ten z tej strony, ten z tej strony, tylko go trzeba będzie jeszcze skrócić troszkę. Dobrze, i to sobie zostanie w tej puszce tutaj. A jak trzeba będzie użyć, to z drugiej strony dołożyłem jeszcze jeden dławiczek. I ten już sobie wejdzie krótszym kabelkiem do wtyczki do takiego Starlinka właśnie, jak wam ostatnio pokazywałem. No i tu jest ewentualnie miejsce na niego właśnie, nie? Tylko że to jest taka opcja na zaś, że tak powiem, bo to może będzie, może nie będzie. Ale wiecie, zasilanie na dachu i tak się zawsze do czegoś może przydać. Brakuje tylko panela na dachu i w sumie dach gotowy, nie? A jeszcze mi zostaje wklejenie jeszcze jednej przelotki właśnie do tej anteny, która jest tam po drugiej stronie. Bo do niej lecą też specjalne kabelki, więc... Także to na teraz już. Także no, tak to wygląda na dzisiaj. A, tu jest ten stojak, który tam był, tak a propos. Widzicie, coś takiego. Ale co wam powiem, nagrywanie przy robocie powoduje pewne straty. I w tym momencie wrzucam wam, jak wygląda GoPro, do którego mówię. Także no. Zobaczymy, jak długo to wytrzymam. Zakleję to jeszcze taśmą, bo się zaczyna rozpadać po prostu to rozbicie ekranu, nie? Wymiana w serwisie 7 stówek z tego, co patrzyłem. Z tego nie miałbym GoPro i tak przez dłuższy czas, więc nie wiem. Jak coś wymyślę, to wymyślę, a jak nie, no to chyba nie. Czy tam wcześniej było okno? A, jest.
No i to jest ta ostatnia warstwa, o której wam zawsze mówiłem. Wszystko to później od jednej strony przez sufit na drugą stronę i do samego dołu. I tutaj każda kolejna po prostu jest na zakładkę, nie? I nawet jak wam teraz tutaj zostaje przestrzeń, to to nie jest nic złego, bo tam po prostu, no wiecie, przestrzeń to izolacja, jakby nie patrzeć. To doszedłem teraz do tego miejsca, a jak widzicie, tutaj nie mam okna. To znaczy mam, tylko dziurę. Bo tutaj czekamy na to okno, które wam pokazywałem, jakie fajnym stanie przyszło. Najlepsze, że sprzedawca do tej pory nawet się nie odezwał w tej kwestii. Ja już dziurę mam. Także teraz sobie pójdę, po prostu zrobię rameczkę, dorzucę tutaj resztę izolacji, żeby móc to już też przykryć na gotowe, nie? Zobaczcie, to jest ten taki fajny moment, kiedy to tak idealnie wszystko gładziutko wygląda. Wszystko zakryte jednolicie. I wiecie, dlaczego lubię ten moment? Bo to już jest ten moment, kiedy wszystko kolejne zrobione, to już będzie coś, co będzie widać. Tutaj w tym momencie to tak, to się zrobiło, to to się przykryło, to się zrobiło, to to się przykryło. Znowu to się zrobiło, to się przykryło znowu tym, także na razie to takie bezpostępowe jest, powiedzmy, nie? Taka czysta kartka. I teraz tutaj coś powstanie i w ogóle momentalnie jak to jest tak oklejone, to tutaj w środku jest nawet taki, wiecie, tak całkiem inny odgłos, nie? Także taki jest plan, że dzisiaj wleci sufit. Powinien, przynajmniej. Tutaj pasowałem zbiornik. Tutaj wyciąłem, widzicie, w podłodze wgłębienie pod ten zbiornik, żeby on tutaj osiadł jeszcze trochę niżej. Dorzuciłem tutaj gaz, ten ładowanie do gazbanka z zewnątrz, w tym miejscu. Tutaj drzwi jeszcze pozaklejałem. Także izolacja jest ogólnie zamknięta. Wczoraj jeszcze, ja zaraz wam pokażę, bo wczoraj wam chciałem, wiecie co, zrobię sobie łyka kawy, nie? Wczoraj zamontowałem coś takiego w jednej z pił, która tutaj jest na warsztacie. Nie wiem, czy zauważyliście, to taka mała ukośniczka taka, która ostatnio robiła za jedyną, bo Apex przepadł. I ona miała coś takiego, że jak się nacisnęło start, to tak, wiecie, z takim impetem wyrywała od razu, nie? Takie ogólnie tańsze sprzęty tak mają. No i na przykład stuningowałem wczoraj taką jedną piłę czymś takim. To się po prostu kupuje pod nazwą miękki start albo soft start. Sprawa jest ogólnie prosta, bo rozbieracie maszynkę. Jeden drucik podpinacie sobie wspólnie gdzieś tam do neutralnego. Drugi drucik podpinacie sobie na przyjściu z włącznika. A jeszcze trzeci kabelek podpinacie do miejsca, gdzie wcześniej biegł ten kabelek, który rozpiliście, żeby podpiąć tutaj. I to wszystko. I teraz jak naciskacie, to wygląda to tak. A nie tak jak mogliście zaobserwować na kilku filmikach, że ona startowała z takim naprawdę wyrwem. I co ja wam jeszcze miałem pokazać? O, zobaczcie. To! Czyli kolejny sprzęt z Makity. Ja nie wiem, dlaczego Makita nie jest sponsorem tego odcinka w ogóle. Dlaczego od dawna nie jest. Taka ukośniczka, bo jak wiecie, tutaj stał ten Kapex z Festoola. On teraz robi gdzieś indziej. To tutaj wpadła taka o. Skoro wszystko jest z Makity, no to wpadła i Makita. No wiecie, jaką ma przewagę?
Kapek nie miał światełka. <laughs> No nie, też jest spoko. Tak wczoraj sprawdzałem. Trzyma kąty, także nie jest źle pod tym względem. Tutaj nie ma jakichś tak luzów. Doceniam to, że ma tutaj dość kawał tego, wiecie, tej szerokości cięcia, bo to jest 31 cm. Jakby się ktoś zastanawiał, to wam powiem, że nawet za 1000 chyba 400 całkiem spoko. No i co? No tak to wygląda, nie? Ogólnie jakoś zapominam przez dzień totalnie nagrywać, a wczoraj jak nawet raz chciałem, to mi się od razu bateria rozładowała, bo chciałem wam to nagrywać, jak składałem. No ale widzicie, no. A propos, nie pokazałem wam, w tej pile tam akurat, dosłownie jak rozebrałem tutaj uchwyt, to w uchwycie był idealnie takie miejsce do włożenia właśnie tego. No spasował jak dosłownie stamtąd, także ogólnie tam jest nawet przewidziana opcja, żeby dorzucić jeszcze właśnie taki system miękkiego startu, tylko że pewnie w wersji droższej, no ale tak czy inaczej, do każdej maszynki to jakoś tam upchniecie jak chcecie. Także polecam, bo to naprawdę zmienia życie. Ogólnie jak podchodzę do tego sufitu, ano na wstępie, selekcja, ponieważ powiem wam, że niestety jest tak, że 40% to nie są idealne deski w paczce. Także widzicie, macie albo na przykład coś takiego jak tutaj jest. To jest dość częste na takich deseczkach. Jak nie, to macie na przykład coś takiego, że jest deska po prostu jakby pęknięta po długości. Także to drugie, co eliminuję. No i ewentualnie jak macie jakieś powypadane sęki, to też niekoniecznie chciałby ktoś coś takiego mieć, nie? O, tam ma tutaj wypadniętego sęka. Tam ma tutaj na przykład taki zielony pasek znowu, nie? I teraz jak na przykład mam pierwszą dechę i wiem, że ona mi biegnie gdzieś tutaj, to muszę sobie mniej więcej wyciąć ten pierwszy kawałek, bo to jest, wiecie, z tymi pierwszymi jest taki problem najbardziej. Pierwsza i ostatnia to będą tutaj problemy, a reszta byleby ciąć do równa. Ciąć do równa. I tak właśnie zależy mi na tym, żeby od początku było dobrze zrobione, bo na przykład tak jak tutaj się kończy, to jeśli my sobie teraz idealnie tutaj dotniemy te deseczki, dosuniemy je tyle, ile trzeba, to później nie mamy kombinowania z wykańczaniem. Także jeśli teraz zadbamy o to, żeby było fajnie, to później będzie łatwiej. W przypadku trojaczków zaczynacie sobie od tej pierwszej dziurki tutaj. Tak jak jest ta dziurka, opieracie sobie tutaj o nią i wtedy ten brzeg wychodzi mniej więcej do tego zagięcia tutaj tej listwy. Na myśli tutaj H2 oczywiście, bo przy H3 to już trochę inaczej też wychodzi, nie? Tak właśnie często się ludzie zastanawiają, skąd to zacząć. Wiem, że stąd najlepiej, bo tu już później się robią za duże skosy. Ciężko złożyć tą boazerię ze sobą. A jak tu sobie oprzecie o to, jedziecie później dalej.
I tu jest moment, w którym trzeba porzeźbić trochę, bo ta deska kawałek tutaj wejdzie dalej, ale kawałek się tutaj na tym skosie jeszcze zejdzie. Także tu trzeba skosik wycinać. Dobra, już mamy pierwszą dechę. Co jest teraz ważne? Zmierzyć. A mianowicie musimy zmierzyć, ile mamy od krawędzi do środka dachu teraz. Środek dachu zawsze macie wyznaczony w jakiś tam sposób, między innymi przez to, bo na tych belkach jest takie środkowe miejsce. I na przykład w tym przypadku tutaj jest ta dziurka, bo to się symetrycznie rozbiega w tą i tą stronę. Także tu mamy środek dachu. Jeśli ja sobie teraz tutaj zmierzę do środeczka, jeszcze troszkę pierdyknął, to wychodzi mi równo 60. Tutaj środkiem będzie środek tutaj na tym. Także to sobie można wymierzyć. Ale jeszcze mamy środeczek okna na przykład, jeśli go oczywiście wcześniej dobrze wstawiliśmy. O, już wiemy, że tu jest jeszcze trochę głębiej. Tu mamy 61, czyli centymetr jeszcze w tamtą stronę musimy przejechać. No, bo wiecie, o co chodzi. Później dołożymy deska, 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 a na koniec wyjdziemy trochę ze skosowanym, nie? Idę jeszcze kawałek dociąć. No dobra, i teraz pierwszą deskę, którą mamy, to sobie normalnie tutaj chwytam wkrętami. Tak, prosto do tej belki, która jest, a dlatego, że to będzie w szafce, więc pół biedy. Ale kolejne łapiemy w ten sposób. To są takie łapeczki, które się tutaj wsuwa i tu się dokręca. I wtedy wsuwamy sobie kolejną deskę i tego w ogóle nie widać i się trzyma. Tylko te łapki to są w różnych rozmiarach, w sensie, że różna jest głębokość tutaj na tym, ile jest ząbek wysunięty. Teraz nie bierzemy sobie dokładnie tej grubości, którą mamy na naszej desce, bo to by było chyba ze 3 mm, tylko musimy wziąć coś większego, a przez to, że jak to będziemy dokręcać na naszej izolacji, tutaj jest ta szósteczka, to to musi wejść troszkę głębiej. To się wbije w izolację, a deska zostaje trochę wyżej. Więc my musimy mieć tutaj trochę luzu. Jeśli weźmiemy coś, co jest idealnie na ciasno, to albo nam będzie rozrywało to, tutaj ten felc, albo po prostu się będzie wyślizgiwało w bok. Także ja tutaj akurat mam piąteczki do tego. Także co? No chyba nie będę wam pokazywał deski po desce, prawda? Nie? To co? Magia kina? Dobra. No nie. No ale nie będziemy tylko sufitów robić, nie? Powiedzmy, że może już być w końcu po pracy, więc przejdźmy do pracy. Obiecywałem wam ostatnio, że będziemy coś robić w kwestii upgrade'u ogrzewania. <laughs> Jako że upały minęły, przynajmniej na razie, a nawet w nocy było tylko 10 stopni, to idealny moment, żeby wytestować to. Co to jest? Ano, to jest taka zwykła grzałeczka, taka przepływowa, którą się montuje przy silniku, w sensie na obwodzie silnika, i do której się podpina 230 V. Powiem wam tak, że w większości chyba samochodów w Skandynawii coś takiego jest. I dlatego tam też są często montowane te właśnie gniazdka defy z przodu.
I właśnie na parkingach są często gniazdka na 230 V. No i mamy coś takiego, albo tam są jakieś inne jeszcze tam, wiecie, no w sensie, że powietrze grzeją, ale w większości chodzi o to, żeby grzać silnik. Wpinamy się tutaj wejściem, tutaj wyjściem, on ma swoją taką pompeczkę malutką, ona cały czas obraca tym płynem chłodniczym, no i zagrzewa nam cały silnik, utrzymując go tam w temperaturze do pracy. Czyli na przykład, wiecie, podjeżdżają sobie na parking, tam ustawiają czasówkę, że o którejś godzinie to się ma odpalić, nagrzewa silnik, człowiek przychodzi, odpala silnik już normalnie jako nagrzany, a nie zamarznięty w kość, tak jak tam bywa czasem. No ale my to zastosujemy nieco inaczej, nie? Mam zamiar to wpiąć w ten kawałek całego naszego układu, który przybiega z przodu. Potem będzie założony zawór i będzie tutaj zostawał jeden mały obieg, czyli boiler i nasz zabawny grzejniczek. Ogólnie sprawa powinna być prosta. Założymy to, przetniemy tutaj w odpowiednim miejscu. Jeszcze dołożymy zaworek, który będzie odcinał to, żeby nie szło naprzód. Aczkolwiek my w tym momencie też będziemy mieć taką funkcję, że jeśli byśmy chcieli, to na postoju, stojąc tutaj, jeśli otworzy ten zawór, to tak samo ten płyn popłynie do przodu i zagrzeje nam silnik. Także, wiecie, w sumie dwa w jednym. Ale tak czy inaczej to są nadal testy. Nie najdrożej, bo na AliExpress wyrwałem to za jakieś 140 zł, jak dobrze pamiętam. O dziwo jest produkcji chyba jakiejś rosyjskiej. Dosłownie. Wszystko jest w jakichś takich napisach i ten. No i takie bardzo wam powiem toporne, aż takie bardzo niechińskie. Znowu zapomniałem, w którą stronę to tutaj płynie. Odpaliłem silnik, zaraz się dowiemy. Okej, ten z prawej. I to by było na tyle. Niestety to było ostatnie ujęcie, w którym kamera jeszcze funkcjonowała, bo aktualnie to nagrywa jedynie jakieś skrawki i nie da się tego w ogóle otworzyć. Także nie wiem, co się do końca stało. Jest kilka opcji: kupić nową kamerę albo spróbować naprawiać tą, także zobaczę, to jeszcze temat przemyślę. Aczkolwiek aktualnie chyba nie będzie najbliżej filmów jakichś, ponieważ no nie wiem, no telefonem za bardzo nie jestem w stanie nagrywać, bo tak jak tutaj jeszcze w miarę powiedzmy tutaj się nagrywa, tak w ruchu to on w ogóle nie ogarnia, także nic by z tego nie było. A po drugie może i to się w dobrym momencie zgrało, że teraz, bo powiem wam, że w sumie to nie wyrabiam. I robota po kilkanaście godzin w tygodniu, potem weekend cały poświęcony na montowanie, i jeszcze z zarwanymi nockami, to tak już powoli zacząłem wymiękać, także wiecie, no te filmy nie są składane po to, żeby pieniądz z tego był. W rzeczywistości poświęcając całe 2 dni weekendu na ogarnięcie całego filmu, no to w sumie mógłbym pójść w sobotę do południa do pracy i zarobić więcej niż całe te filmy z miesiąca, więc także to nie jest po to. No ale Chciałem to w międzyczasie ciągnąć, żebyście cały czas coś mieli, ale no nie wiem, w tym roku jakoś mi to po prostu nie wychodzi, nie ogarniam. Po prostu już wymiękam teraz. Nie wiem, czy to po prostu więcej tego wszystkiego do ogarnięcia w międzyczasie, wiecie, te wiadomości, tych maili, tego załatwiania, no nie wiem. W zeszłym roku jakoś lepiej mi to wychodziło. Mogłem robić po kilkanaście godzin, jeszcze zdążyłem film ogarnąć, ale stanowczo było mniej pobocznej roboty, więc no, także może to się dobrze zgrało, będzie krótki urlop, krótki albo dłuższy, nie wiem jeszcze. Tak czy inaczej, no to jest na razie ostatni film. Kiedy będzie następny, nie wiem. Miałem strasznie dużo planów, co jeszcze nagrać, ogólnie osobnych rzeczy pokazać. No ale widzicie, no wyszło tak jak wyszło. No. Co mogę więcej dodać? Aha, chińska grzałka była źle skonstruowana i termostat, który jest w środku, który miał wyłączyć przy danej temperaturze, chyba jest źle podpięty i zamiast wyłączyć grzałkę, to on wtedy wyłącza silniczek. Także możecie wyobrazić, co się dzieje, nie? No, także na razie z tych testów tyle, to Chińczyk musi dostać z powrotem, albo ja dostanę pieniądze. Także no, to będzie na tyle. Także przepraszam bardzo tych, co czekają na kolejny film w następnym tygodniu, ale na pewno go nie będzie. I co? Do zobaczenia kiedyś, nie? To na razie.